Czego by nie chciała usłyszeć żadna pani młoda od swojego fotografa? Tego, że zdjęcia się skasowały. Oczywiście nie będę mówił tutaj o zapasowym sprzęcie, bo to zakładam, że jest logiczne. Tu będziemy mówić bardziej o zapisie zdjęć. Więc pierwsza rzecz to jest aparat na dwa sloty kart pamięci. Jeśli masz aparat na jeden slot, rozwiązaniem na to jest zapisywanie na mniejszych kartach i częściej wymiana tych kart. Wtedy masz możliwość tutaj sobie podzielenia materiału, więc jak na, na przykład na dziesięć kart jedna padnie, no to mamy jednak dziewięćdziesiąt procent materiału. Oczywiście mogą być zdjęcia z bardzo ważnego momentu, ale chodzi o to, że jednak dziewięćdziesiąt procent materiału nadal będziemy mieli. Jeśli mamy aparat na dwa sloty, no to tutaj mamy sprawę rozwiązaną. Ja ogólnie zapisuję na obydwie karty te same pliki, ale część osób robi tak, że na jedną kartę rawy, na drugą J P G. Jeśli kupujesz karty, to warto kupić w różnych sklepach, nawet jeśli kupujemy ten sam model karty, ze względu na to, że wtedy jeśli by się okazało, że jakaś partia kart jest uszkodzona, no to wtedy możemy być bezpieczni pod względem takim, że jedna karta zawsze gdzieś tam przetrwa. Kolejną rzeczą jest kopiowanie. Ja polecam od razu używać też czytników bardzo dobrej jakości po to, żeby po podpięciu do komputera nie było jakiegoś zwarcia i tak dalej, więc ja używam ogólnie droższego czytnika. I tutaj kopiując takie karty, pamiętajmy, żeby nie kopiować wszystkich kart naraz. Ja na przykład mam mój czytnik na dwie karty, więc tutaj raczej nie staram się kopiować tych samych zdjęć na przykład równocześnie na dwa różne dyski, tylko jak już to kopiuję z, z różnych aparatów, tak żeby było naprzemiennie, czyli nawet jeśli by jakieś spięcie było czy coś, to te karty zawsze są nienaruszone. I w tym przypadku kopiuję na jeden główny dysk, taki ewentualnie w komputerze. Drugą rzecz kopiuję na dysk tutaj zewnętrzny, taki duży magazyn danych, tam zazwyczaj mam około osiemnaście tera nawet, teraz są i większe, więc raz na sezon taki dysk kupuję, gdzie wszystkie pliki trzymam. Ja też dużo filmuję, więc tutaj i pliki wideo, i zdjęcia potrafią zajmować. Też trzymam materiały swoich klientów. I dodatkowo moim trzecim backupem jest chmura. Kiedyś było tak, że miałem dodatkowo trzeci dysk, który trzymałem u znajomych czy u sąsiadów, tylko nie tak blisko siebie, więc jakby na przykład było jakieś włamanie czy zalanie, te zdjęcia były bezpieczne. Minusem tego było to, że raz na tydzień chodziłem, musiałem ten dysk przynieść, skopiować i z powrotem go tam dostarczyć, ale dzięki temu wiedziałem, że one są w innym miejscu. Sama chmura to za mało, bo też się różne rzeczy zdarzają, a i tak naprawdę wszyscy dostawcy tutaj nie odpowiadają za to formalnie, ale trzeba mieć to na uwadze, że wtedy mamy jakby poza domem. Oczywiście są jeszcze jakieś serwery N A S, które możemy w domu stworzyć, tylko dla mnie jedną rzeczą jest to wadą, że mamy je dalej w jednym miejscu, czyli jeśli na przykład jakieś przepięcie czy kradzież, to jeśli mamy w domu wszystkie dyski, no to niestety możemy je stracić, a chodzi o to, żeby były w różnych miejscach, więc to jest takie moje podejście. Do tej pory się sprawdza, warto takie podejście mieć, dzięki temu nasi klienci będą zawsze pewni, że te zdjęcia przetrwają i to odróżnia też podejście profesjonalne od amatorskiego, higiena zapisu plików i warto taki backup też yy, często robić, jeśli nie mamy takiego zautomatyzowanego, więc podpinamy wtedy przynajmniej raz dziennie, ewentualnie jeśli te zlecenia fotografujemy rzadziej, dyski i wtedy kopiujemy tak na wszelki wypadek. Daj znać w komentarzu, jak u Ciebie ten proces backupu wygląda, na ile dysków Ty kopiujesz i czy też używasz chmury do tego.